I robię to, co chciałem zrobić już jakiś czas temu, czyli po prostu wrócić tu i wejść na tą górę jeszcze raz. Ona nie jest jakimś wyzwaniem ogromnym. Nie jest jakimś ogromnym wyzwaniem ta góra, oczywiście. Natomiast jest bardzo ładna. Bardzo mi się to podoba. Są fajne tutaj na szczycie miejscówy do porobienia kontentu. Po prostu Los Organos. Więc łapię się czego mogę, bo czas tak naprawdę nagli. Kurczę, bardzo chcę skończyć ten projekt. I w ogóle po tej chorobie, powiem wam, powrót do formy, kurde, nie jest aż tak easy, jakby mi się wydawało, mogło wydawać. No nic, nie ma co gadać. Tutaj nie ma za dużo. Trzeba po prostu wejść. Jest taki fajny moment w tych skałkach. Tam coś ponagrywam, no i słońce wysoko, będzie fajnie. Ostatnio nie biegałem, bo dowaliło mnie, ale powoli chcę wracać już, bo już mam tego dość. Nic nie robienia i odpoczywania.